No ja pracuję całe życie. No, tak mieszkam w Niemczech. Proste.
A, truskawki, rozumiem.
Co? Nie, Auschwitz.
Cześć, jeżeli lubisz moje filmy, zasubskrybuj kanał Drunk Jester oraz Drunk Jester Gaming. Mam też Instagrama, Twittera i serwer Discord. Dziękuję.
W ogóle nie wiem, czy wiesz, e, hasło serwera.
dwa, jeden, trzy, siedem.
Kurwa mać.
Przestańcie szkalować tego papieża, skurwysyny! Idziesz ciąć drzewo?
Nawyk... Nawyki z domu, wiesz, muszę pracować.
Co, Cosiek, czy słyszałeś o czymś takim jak Czarny Jezus?
Ja. Eee, jeszcze nie, ale widzę, że chyba nim jesteś. Taki podobny do ciebie dosyć.
Dołącz do niego.
Jezus tak naprawdę to on nie żył w miejscu, gdzie było zbyt wiele białych ludzi, także mm, jest dosyć możliwe, że Jezus nie był idealnie białą istotą.
No wiesz.
Białe to był wtedy, kiedy było przemienienie i wtedy był Jezus przecież jako obłok, a żółty taki.
Wiesz, prawda jest taka, że Jezus był Żydem, więc nie mógł być e, urody europejskiej.
No, ale wiesz, że Izrael leży w, w Europie.
To nie były czasy, kiedy były jakieś takie migracje. Dopiero potem e, Rzym to podbił.
A wiesz co, będę z tobą szczery, szczerze gówno mi to obchodzi. Dobra, robię stół.
Jakie, jak, jak, jakie mamy plany na ten? E, budujemy, do, budujemy dom, budujemy nasz e, obóz, e, kont, e, obóz, obóz wakacyjny, tak? Dla ludzi. Będziemy zbierać tutaj ludzi.
Podejrzane. Dobra, wsadzimy sobie. E, uważaj.
Uaaaa, ty, ty skurwysynie. Dobra. Um, e, dobra, dobra, to ja sobie zrobię drewnian...
Coś, coś tam.
Uj. Co jest? Kurde, nie, to nie tak.
Muszę żelazo na razie i na ciule mura.
Nie mam myszki, what the fuck, czekaj.
O.
Ej, broń mnie, bo mi, bo, bo, bo mi myszka wysiadła.
Zabiłem. Już. O, o ci ścięło coś.
Dobra.
O Jezus Maria.
O, dobra, działa myszka, zajebiście. Mam sw...
Pa, pa, pamiętasz, pamiętasz, co ci mówiłem o C T R L-u?
O, o czym?
C T R L. Skrót myszki.
C...
Wtedy jak kopiesz, to C T R L.
Jaki skrót?
Lewy dolny.
C...
No, na samym dole masz, kurwa, pod, obok Windowsa. Czego kurwa nie rozumiesz?
Nie widzę Windowsa. A!
No masz znaczek Windowsa na klawiaturze, debilu.
Dobra, widzę, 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 widzę.
No, klik, jak będziesz kopał, to będziesz teraz wiedział, gdzie kopiesz, które dokładnie. To dawaj w Minecrafta kiedyś zagramy może, co ty na to? To jest dobry plan.
Pewnie. Teraz jak weszła nowa wersja? Spoko.
Jaka, no, co, co ty, już jest dwadzieścia?
No, już jest dwadzieścia.
To ja nie wiedziałem o tym.
Oczywiście rozczarowanie wielkie, ale dodali więcej ciekawszych, więcej rzeczy niż w poprzednich wersjach. Nie robili takich jaj. Nie naobiecywali za dużo i dodali wszystko to, co tam obiecywali.
Hmm. Nie boli gardło, ja cię kręcę. Dobra. To możemy o mnie.
Ja bym wybudował... Ja bym nam wybudował jakąś bazę, tylko kurwa, ja zaraz zginę.
No to co masz czerwony pasek zdrowia? To ty zaraz umrzesz. Przestań. Przestań umierać.
Co ty?
Proszę.
Ja, ni- ja nigdy nie umieram.
A czekaj, bo nie, bo ty jesteś.
Nie! Czemu się takie wykopał? Gdzie tu schody? Gdzie tu, zasa- gdzie tu zasady B H P jakiekolwiek? Co myślisz o tym, żeby zrobić kolonię ludzi i że pod pretekstem, że będą mieli fajne domki, a potem podkopać pod nimi, żeby żyli w, pod, w, w ziemi i byli naszymi niewolnikami? Podoba ci się ten pomysł?
Szczerze powiedziawszy, szczerze powiedziawszy, rób to, co chce to.
Robimy to.
Jak powiedział mój dziadek, którego nie znałem, wypierdalaj.
That's deep.
To jest bardzo głębokie, głębokie.
That's deep as my ass.
Nie. Nie. Pomóż mi, ratuj mnie.
Tylko...
Jester. Ej, bo cię nie słyszę.
Lecę ci pomóc! Lecę ci pomóc!
Coś mi się stało chyba, bo cię nie słyszę. O nie, zaraz umrę.
Ja nie mam drewna na drzwi. Ty zrób drzwi.
Ja pierdzielę, chłop nie ma drewna na drzwi.
Kurwa. Odpierdol się ode mnie. Mam, mam kajdanki, może wykorzystamy. Kurwa, coś, kogo ty wpuściłeś? Kurwa, Mietek!
Czekaj, jak to się zamykało? Jeśli jakoś ten... O tak, zamknąłem je. Nie wejdą teraz. No, nie, nie, nie!
Okej. No co za kurwa! Może jego się da zabić? Czy on, czy on...
Nie, ale możemy, poz możemy pozwolić mu umrzeć.
Ale on i tak się zregeneruje.
Nie, w sensie będzie inna postać.
O nie. Ale on jest, on jest tak niepotrzebny tutaj.
Zamykamy to.
Po co on nam niesie do mnie? Kurwa, zno, znowu wpuścił. No czemu? Czemu on... Czemu on te drzwi otwierał? To jest impostor, kurwa.
Gramy w Among Us.
Tu, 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 tu.
Albo w The Foresta?
Kurw! Ja go naprawdę wyproszę stąd zaraz.
Jeszcze oko weszło, no nie. Zaraz umrzemy.
Nie umrzemy, spokojnie. Mówiłem, że nie umrzemy? Mówiłem.
Mam jedno serce.
Ja mam... Ja, ja mam dwa życia. Joe!
Boże. Nie, nie!
Nie! Nie! Nie podchodź do tych drzwi! Nie!
Nawet.
Joe. Joe, ty...
Joe, ja wiem, że jesteś specjalny, ale proszę cię.
Ja chyba wybuduję osobne lochy temu kurwa przygłupowi, bo normalnie nie chcę mieć tutaj nieproszonych gości.
Ech, ja idę szukać jakiegoś miejsca na możliwość zrobienia jaskini.
Dobra, a ja tutaj poczekam, się zregeneruję do końca i zacznę pozbieramy drewna trochę i zacznę rozwijać e, naszą, nasz obóz. Nasz obóz... E, <laughs> obóz wakacyjny, tak.
Ciii. Wakacyjne, wakacyjne. Czemu drewno się kopie kilofem?
No tak, się kopie kilofem. Drze drzewa tylko ścinasz siekierą.
Od kiedy? No właśnie, ale drewno to jest drzewo.
Posłuchaj. To, to nie ma logiki, naprawdę, to nie ma logiki.
No, mówiłem mamie, że idę spać. Okłamałem ją, ale jestem bad boy.
Ja pierdzielę. To ten moment, kiedy, kiedy szatan mówi, ogólnie to ja jestem twoim wielkim fanem.
No. Ogółem to ja chcę stąd zdjęcie, tak. E, ale nie, tak.
O, ogółem, og, ogółem to... Siądź mi na mordzie!
O, krasnal! Krasnal! Ej, krasnal mnie bije! O, dobra, zabiłem.
Mówisz o swojej siostrze?
Nie, moja siostra wyjechała do... O czemu nie obrażasz siostrę? Nie, nie, nie.
Chłop, chłopco mówi, ej, czemu moja siostra wygląda jak hobbit i kurwa teraz mówi, że obrażam ją.
Mogę cię pobić w takim razie w tym momencie.
Nie pobijesz, to nie ma P V P. Ha, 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 ha.
Ale ja, ja wiem, gdzie mieszkasz.
Nie, nie wiesz. Okłamałem cię, mieszkam w Ulan Bator.
Nie ma takiego miasta.
Kurwa, założysz się?
No, dawaj. Nie, nie masz pindola i tyle się boisz. Przyznaj się.
<laughs> Chcesz zobaczyć?
Nie, ale chciałeś mi pokazać przecież ostatnio.
Spokojnie, na privie ci zaraz wyślę.
Ja nie chcę.
Ups, już wysłałem.
Dzień dobry Polsko, witamy w zaśnieżonej Małopolski.
Za... Dzień dobry Polsko, witamy w słonecznej, jesteśmy w słonecznej Małopolsce. Powiedz mi, co pisałeś do tej czternastolatki?
Ja nie wiedział, ja nie chciał.
Ja nie wiedział!
Ja przepraszam.
<laughs>
Zgadnij, co znalazłem.
Sens życia?
Nie, popatrz na mnie i patrz, co robię. Czekaj, czekaj, czekaj. Żeby ładnie poskoczyć.
No tak, w tym kraju nie da się znaleźć sensu życia.
Eee, zbuduję sobie. Patrz, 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 patrz. Kurwa, nie doskoczyłem.
Co, co?
Czekaj.
Czekaj, no, patrzę, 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 patrzę. O, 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 to są te, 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 do, do tego, no.
Chcesz kibel?
Kurwa, marzę o tym. Nie, sra nie srałem od tygodnia.
A, chcesz, pust- chcesz puste wiadro?
Nie, nie chcę pustego wiadra.
E, można nim nabrać niewielką ilość cieczy, nieważne jakiej.
Mówisz o sper...
Ej, mam, mam dla ciebie parę prezentów. Chcesz? Ej.
Czekaj, kopię, kopię, kopię mu grób, znaczy dom.
O, nie słyszę cię. Coś się zaczyna. Nie wiem, co się dzieje z moim komputerem, ale jakoś tak dziwnie z, z... przestaje wszystko działać. Jest tylko takie brzdęk, brzdęk, brzdęk.
A teraz mnie słyszysz?
Działa mi komputer, super. Nie działa mi komputer, pewnie dlatego, że chodzi od walonych piętnastu godzin bez przerwy i nawet go nie restartowałem. Każdemu się zdarza przecież. Torba ziół.
O, idzie, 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 idzie.
Idzie, bo się boi.
Czekaj, czekaj, ja go tutaj zluruję, zrobię mu tutaj niby fajny domek, a potem mu to wszystko rozpierdolę i będzie mieszkać pod ziemią.
Czemu?
A, tak.
Okej.
Mam go dość, wkurwia mnie.
O, a ja mam plan, musimy zrobić sobie to i żebyśmy nie musieli jak debile spadać cały czas, wsadzimy tutaj platformę i wtedy nie będziemy spadać na dół, tylko musimy dać C T R L-a.
O, bardzo mądrze.
O, widziałeś w ogóle, że jak dasz shift, to wtedy automatycznie daje ci pochodnie, jeżeli ją masz?
Tak, tak, to, to, to wiem.
A to ja tu nie wiedziałem.
No to akurat ja wiedziałem. Ale ja za to nie wiedziałem o tym z tym kontrolem, bo kiedyś się tak dziwiłem, co tak e, mi się nagle podświetlona, to po prostu widocznie niechcący kliknąłem sobie.
To widzisz. Okej, mam dla ciebie prezent, proszę.
No. Co to?
Bomba.
O, dobra, wysadź, wysadzamy się. Chodź.
E, tu masz to, tak na wszelki. Tutaj masz, e, ile tego tam, dam ci siedem. Tak, rzuciłem ci to chyba, ej.
Czek czekaj, bo, bo, bo mam nieproszonego gościa, dobra.
Wsadziłem ci troszkę tego. Masz tutaj świetlika. Masz tutaj po, e, jak się robiło połowę. Chyba, e, takie coś.
Czy to się nadaje? W pokoju brakuje ściany, a chuj. Na chuj mu ściany.
E, co ja ci miałem dać? Pusz, o, proszę, puszkę roba. Dostałem zaczarowanego, mocnego pełzaka.
O! Ale, mi, ale itemów mi dałeś fajnych dużo, dobra. A po co mi świetlik?
Tak odlej, żebyś się pytał.
W sensie świetlik jest totalnie useless, nawet go sprzedać dobrze nie można.
Super, cieszę się.
Przepraszam, że jestem niemiły. Przepraszam.
Spoko.
Przepraszam. Jesteście gejami? Tak, jak coś to ja znalazłem tą dzidę, to, to, nie, to nie moja wina.
Okej. Ej, muszę temu debilowi ścianę zrobić. Zrobię mu ścianę z ziemi. Masz, masz Joe, zrobiłem ci taki uroczy shithouse. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Się w końcu nas odpierdolisz. No to co, Joe? Żegnaj się, pożegnaj się ze światem. Ogólnie to no... No, tru, no cóż.
A Joe. Miło było poznać.
Żegnaj. Już nie ujrzysz światła, nie, nie zobaczysz nigdy cośka.
Jak to nie? Przecież ja do niego codziennie będę przychodził.
<laughs> Już nigdy cię nie zobaczymy, Joe.
Więc,
Czemu cosiek odchodzi?
ja nie odchodzę, o co ci chodzi? Co jest grane?
Dzisiaj...
Utracono połączenie.
No cóż, no cóż, drodzy widzowie, na tym chyba musimy skończyć, ponieważ no cóż, komputer cośka powiedział adios, tak samo adios powiedział Joe. I tak, yy, bardzo dziękuję za oglądanie i wiecie, subskrybujcie, lajkujcie, czy coś tam, bla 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 bla, nie lubię żebrać, ale no, dawaj, dawajcie. I wbijajcie na kanał Cośka, on też robi zajebiste rzeczy, mega śmieszny content. I oczywiście zapraszam na kanał Cośka, bo tam będą się pojawiać następne odcinki z tej serii.
Tak, bardzo śmieszne.
Bajo!